Spacerując po parku, możemy czasem zaobserwować ludzi, którzy korzystają z małych gwizdków, by wezwać swoje zwierzę. My nie słyszymy tych dźwięków, jednak zwierzęta na nie reagują. Podobnych dźwięku, podobne dźwięki wykorzystują nietoperze do lokalizowania przeszkód w swoim otoczeniu. Na, natomiast wykorzystywane są te niesłyszalne dźwięki również do odstraszania małych gryzoni. My w naszym instytucie wykorzystujemy ultradźwięki do, cela, do celów technicznych. Najpopularniejszym zastosowaniem ultradźwięków jest zgrzewanie tworzyw sztucznych. Przykładem może być chęć stworzenia pudełeczka z, z kawałka rurki i krążka z tworzywa. Moglibyśmy to łączyć przy pomocy kleju, jednak byłoby to zadanie długotrwałe. W, dysponujemy jednak technologią zgrzewania ultradźwiękowego i proces może trwać ułamki sekundy i zapewnić trwałe i estetyczne połączenie. Aby połączyć te dwa elementy, musimy umieścić obydwa pomiędzy kowadłem stanowiącym podparcie i układem ultradźwiękowym, który będzie zgniatał materiał trzydzieści tysięcy razy na sekundę, powodując rozgrzanie miejscowe i połączenie obydwu materiałów. Internauci w ostatnim czasie mogli usłyszeć informację o transporcie czołgów z Czech do Ukrainy, zrealizowaną pod jedną wielką plandeką. Zrealizowanie takiej plandeki mierzącej kilkadziesiąt metrów długości nastręczało na pewno wielu trudności, gdyż wymaga klejenia tak długich pasów. W naszym instytucie potrafimy zgrzewać nieograniczonej długości pasy przy pomocy takich urządzeń. To jest zgrzewarka do zgrzewania ciągłego. Ona została ona zaprojektowana z myślą o, o zgrzewaniu kątowników budowlanych. Kątowniki takie wykorzystywane są przy elewacjach i ociepleniu budynków. W ostatnim czasie na Pradze miał, miała miejsce katastrofa, gdzie odkleiła się cała, cała izolacja wraz z elewacją i działo się to na skutek oddziaływania słońca. Zgrzewane w ten, w ultradźwiękowo kątowniki nie podlegają degradacji w czasie i są odporne na temperatury. Kątownik zgrzewany metodą ultradźwiękową jest realizowany w ten sposób, że Podkładana jest siatka wraz z kątownikiem pod sonotrodę, a z wierzchu podawany jest sznurek z, z tworzywa tego samego, z którego wykonany jest kątownik, i pod wpływem działania ultradźwięków jedno, jedna warstw, sznurek łączy się z, z kątownikiem, zespalając przy okazji siatkę. Takie połączenie gwarantuje, że nie rozdzieli się siatka od kątownika, a tym samym utrzyma elewację na swoim miejscu. Nasze ultradźwięki wykorzystujemy i zgrzewanie ciągłe również przy produkcji, do produkcji rur typu P E X. Rura tego typu wytwarzana jest w ten sposób, że z pasa blachy krępowana, krępowany jest kształt rury, a następnie zgrzewane ultradźwiękowo. W tym samym czasie oblewana jest wewnętrzna strona tworzywem sztucznym, a następnie zewnętrzna strona. Takie rury spotykają Państwo we, własn-, we własnych domach i doprowadzają ciepło do Państwa kaloryferów. Ultradźwięki znajdują również zastosowanie w cukiernictwie. W przypadku cięcia ciast z, z kremem, nóż oblepia się cia-, kremem i później takie ciasto wygląda brzydko. W, w przypadku ultradźwięków nóż odrzuca z siebie krem i ciasto nie ulega deformacji w żaden sposób. Dla Państwa kupiłem tutaj ciasto, jednak nie jest ono z, z kremem, a, a sam proces cięcia wygląda w ten sposób. Przed chwilą mieliśmy okazję zobaczyć zjawisko kawitacji, a więc powstawania mikropęcherzyków w otoczeniu źródła ultradźwięków. Takie zjawisko wykorzystywane jest w, przy produkcji soków, przy, do, jest wykorzystywane do mycia ultradźwiękowego, a również może być do rozdrabniania jakichś substancji. Mycie ultradźwiękowe wykorzystywane jest powszechnie w elektronice do mycia płytek drukowanych i elementów przed kolejnymi operacjami montażu.